Została ostatnia paczka, którą dostarczę dzisiaj i w ogóle, jeśli chodzi w tej firmie, jak zapowiadałem, tak się dzieje, że idziemy, żeby ją oddać. Oczywiście mógłbym ją wrzucić do skrzynki, ale dzisiaj tego nie zrobimy. Ostatnią paczkę oddamy sumiennie do rąk odbiorcy. No jeszcze mam nadzieję, że ktoś będzie w domu. No nie mówcie, że ostatnią paczkę będę musiał oddać do skrzynki. No niestety, nie ma nikogo w domu, więc zamiast niepokoić sąsiadów dzwonieniem, po prostu wrzucimy do skrzynki tą paczkę. Paczka właśnie wędruje do skrzyneczki. Ostatnie pchnięcie. Miło było, fajnie, ale to koniec. Koniec kariery. Czas wyłączyć skaner. Tablet znaczy. No i skaner. No i wyłączamy.